Widzimy tutaj autobus z Włoch. Pomoc dla zwierząt.
Sobie powieszacie na szyi.
Przepraszam, to wszystko macie tutaj za darmo, tak?
Tak, oczywiście.
Dobra.
Zapraszać tu wysyłać jak coś.
<laughs> Nie, wysyłam w świat, żeby ludzie wiedzieli, żeby przyjeżdżali.
Tak, tak, tak.
Take us up here.
Patrz, ile tam jest rzeczy. Wygląda jak pomoc dla ludzi. Ognisko tam jakieś się pali. Policja obstawia.
Czedrym! Czedrym!
Где тут парень? Где наш мальчик?
Czedrym, wasz auto!
Вот. А где, куда идти?
Chodź, Mati.
Юля! А куда он?
No, ale są i też studenci. Widać też tu studentów. Może tutaj nie na tym przejściu tak dużo, ale jednak przemykają. Pewni siebie. Przepychają, nie przepraszają. Tam jest chyba jakaś jadłodajnia.
Jest, dobra.
Widać tutaj niezłą organizację. Wszystko jest. Niczego nie brakuje. Tam się jakieś jedzonko gotuje. Zupy. Sami możecie ocenić. Jest faktycznie przewaga kobiet i dzieci. Ale mamy też i studentów.
Автобусы вывозят на
O, tutaj kurtki, wszystko jest. Spory placyk. W którą stronę idziemy teraz tam? To jest centralnie przy wyjściu z granicy. Zabawki. Jesteśmy tutaj bezpośrednio przy wyjściu granicznym. Cały czas tutaj napływają ludzie. Cały czas widać, cały czas tutaj jest niekończący się mniejszy, większy tłum, który wychodzi.
Symbolice.
Jakieś ciasteczka, cukiereczki. Biscuits. And biscuits. A, przejście graniczne. Chodź, Mati, górą. Dobra, cukiereczki.
Banana.
Dziewczyny, wy jesteście skąd? Jakie stowarzyszenie?
Tutaj mamy na naszywkach. Masz
Jakieś, mogę sobie zerknąć? Stowarzyszenie Społeczno-Kulturowe.
Kulturalne.
kulturalne ślady.
Kulturalne. Powiedzcie mi, bezpiecznie tutaj jest? Długo tutaj jesteście? Pomagacie?
Jesteśmy tutaj od wczoraj.
Mhm.
No i dla nas bezpiecznie w sumie. Nic się nie wydarzyło takiego.
Nie było jakichś takich napływu, nie wiadomo kogo.
Nie, nie.
Tutaj przeważnie kobiety, dzieci, czy mężczyźni też gdzieś jakieś takie duże.
Ale
Mhm, tak, była też sytuacja, że taki mężczyzna, mój kolega do mnie podszedł i mnie zaczepił, ale tak w żartach i podszedł do niego od razu, tak mówił, że kobiety się szanuje i w ogóle, więc tak bronią.
Mhm. Ale kto do niego podszedł?
Jakiś Ukrainiec.
Jakiś Ukrainiec, aha, czyli jeden drugiego gdzieś tutaj chroni, pomaga.
Tak, tak.
Bo widzę tutaj, że same praktycznie kobiety i dzieci, tutaj nie widać napływu studentów z innych państw, tak?
Tak, dużo.
No to zastanawiamy się po prostu, czy byli, czy my się spóźniliśmy, gdzieś minęliśmy się z nimi.
Byli tu młodzi?
Chyba raczej nie.
Nie wiem.
Większość właśnie matek, takie rodziny, matki z dziećmi po prostu.
Matki z dziećmi. Mhm. A jak dajecie radę tutaj z wyżywieniem, bo oni tutaj, rozumiem, zostają do czasu, aż autobusy przyjadą i ich zabiorą, tak?
Tak, czekają w kolejkach.
No tu jest ciągły ruch właściwie.
Tutaj ciągły ruch, my cały czas coś przynosimy, mamy słodycze, posiłki.
Mhm. A macie tutaj dyżury jakieś takie 24 godziny, bo tutaj, rozumiem, to jest na okrągło.
No, my mamy, dzielimy się, my miałyśmy dyżur wczoraj od północy, kilka godzin, nasi koledzy, my poszliśmy spać, a oni do rana i potem oni spali,
Dzielimy się właśnie między kolegami. Do rana mieli...
Mhm.
a my tu byłyśmy po prostu.
A nie wiecie, jak długo to będzie trwało?
No nikt tego nie
Nie mamy pojęcia.
Czyli macie tak założone, że
wie.
Po prostu,
macie dyżury.
Z której części Polski jesteście?
tak. Ze Śląska, ze
Ze Śląska.
Ze Śląska.
Śląska.
To my też.
Z Rybnika
Tak, o. No.
Z
<laughs> My z
jesteśmy.
Rybnika, a my z
Rudy Śląskiej.
No.
Rudy Śląskiej.
O, no to
O, no.
Kamienie.
blisko.
Blisko.
To od razu nas przyciągło.
<laughs> No, dziękujemy bardzo.
<laughs> Dobra, to nic, to bezpiecznie dziewczyny, a my lecimy dalej. Dzięki.
Dziękujemy.
<clears throat> Wygląda bezpiecznie. No właśnie widzę. Jest ich zorganizowanych dużo. Pampersy.
Это Марина, я с вами.
Uwaga.
Nie, bo mają
Uwaga, uwaga. Przepraszam, przepraszam.
Мне ложек. Боже,
Ojej, oj, tu nie przejdziemy.
Мы сразу всем сделаем. Хорошо.
Zwierzętka. Trzy te transportery. A panowie, jak to wygląda, jak tutaj przychodzą ludzie, to co wy mi tutaj mówicie, że gdzie mają się kierować?
Tutaj przyjeżdżają autobusy
No.
No.
i cały czas jeżdżą do Przemyśla, tam i z powrotem cały czas do Przemyśla, a w Przemyślu tam po Tesco ewentualnie przyjeżdżają inne autobusy, żeby już po całej Polsce dokładnie, albo na
Mhm. I rozdzielają.
I się
dworzec.
A dajecie im jakieś instrukcje, jak mają się tutaj, bo nie każdy ma tutaj rodzinę, nie?
rozjeżdżają po całej Polsce.
Nie każdy ma gdzie jechać.
No to już w Przemyślu wszystko.
To już wszystko, dobra, tam,
Tak, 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 dokładnie.
No, na miejscu.
Bo to żeby jak
dobra, dobra.
Punkt
najszybciej
Tak.
dystrybucyjny na...
w tym Tesco, co całkowicie dokładnie tam.
I wtedy jest rozjazd na całą Polskę, nie?
Okej, okej. A oni mają możliwość jakoś się, nie wiem, tutaj zameldować, za jakoś prawnie coś zrobić, czy nie?
Nie no, tutaj potrzebniejsze rzeczy, tak powiem. Jedzenie, jakieś rzeczy najpotrzebniejsze.
Aha, i reszta tam, dobra.
Tak, i wszystko tam dokładnie, bo tutaj, żeby się kolejki nie tworzyły po prostu, tak?
Dobra, dobra.
Tak z
Okej.
Na tej zasadzie.
ciekawości, czy tak 24 na doba ludzie przybywają?
Cały czas, tak.
No stop.
Cały czas są kolejki.
A był taki napływ może jakiś nie Ukraińców, tylko jakiejś innej nacji? Taki duży?
To już z ciekawości typowo.
Z ciekawości.
Tak jak 3 dni tu jesteśmy, to nie widzieliśmy.
Nie widzieliśmy, bo
Bo nie no wiadomo co
No.
widać kobiety.
mówią gdzieś,
Nie.
No.
że
2-3 dni dopiero jesteśmy tu
No, no,
No to
i nie
no, że nie było.
bardzo dużo
zauważyliśmy.
Że bardzo dużo, powiedzmy, jest, No rozumiemy,
No, tych, co tam troszeczkę wyżej byli
Studentów.
Rozumiem.
studentów, nie?
Przyjechaliśmy zobaczyć, potwierdzić, czy tak faktycznie jest, ale to są same kobiety z dziećmi.
Tak.
Dokładnie, dokładnie, jak najbardziej, tak.
Tutaj nie ma mężczyzn.
Troszeczkę przekłamują te media i wszystko.
No.
No, trzeba wziąć i na żywo zobaczyć.
No dlatego
Tak, no dlatego przyjechaliśmy.
No.
przyjechaliśmy, a jeszcze jak będzie możliwość kogoś wzięcia z powrotem do
To same przejście to jest w tamtym kierunku, nie? To ewentualnie można.
Wiem, jeszcze idziemy się tutaj rozejrzymy, nagramy jakiś materiał i ten.
Śląska, to...
Dobra, to dziękujemy bardzo za informację.
Nie ma za co.
Śmiało.
Miłej służby. Przede wszystkim ciepło.
Dziękujemy, wszystkiego dobrego.
Dzięki. To jak widzicie, no nie było tutaj studentów. Nie przyjechali. Policja pomaga.
Wszystko pan też dał. Może pan bardzo dobry też jest.
Ambulans, patrz, no pogotowie. Taki duży, przygotowany w razie gdyby był potrzebny z Niemiec. Miło. Cały świat tutaj spotkaliśmy, nie?
Specjalnie.
Cały świat tutaj spotykamy. Kantor otwarty.
I love you, my lady.
Tam idziemy?
Stanął też.
Okej.
Nie, to już... Nie, dobrze, dobrze, chodź, chodź.
Tak?
Nie, tu już... Ten hotelik jest trochę tam.
Są jakieś namioty. Poland. Medyczna.
Samochody z Ukrainy tu wjeżdżają do nas.
I cały świat nadaje. Mamy granicę. Wszyscy czekają na przyjazd, przejazd, autobusy. Mamy tutaj sporo telewizji. Ochrona z Zwierząt inspektora. Idziemy zapytać się patrz, ile ludzi jest w Biedronce, chodź. Koło granicy mamy tutaj Biedronkę. Mamy tutaj pianista. I tutaj ludzie się grzeją. Idziemy, wejdziemy? Przepraszam, pomagacie tutaj, rozumiem, rozdajecie koce?
Znaczy wszystko robimy tutaj, nie tylko koce.
Aha, <laughs> to jest taki ten, bo widzę właśnie z daleka srebrny, tak zastanawiałam się, co to jest. Widzę, tutaj rozdajecie, czyli wszystko tutaj, cała pełna pomoc jest też, tak?
To znaczy, wszyscy, to nie jest tak, że pełna pomoc, po prostu wszyscy razem współpracujemy razem.
Mhm.
Nikolas tam jest. Tam. In the bus, in the bus.
I jak to wygląda? Dużo tutaj ludzi jest, dużo potrzebujących?
Dużo, ale potrzebujących, czyli wolontariuszy, czy...
Znaczy potrzebujących tych, co przychodzą, to potrzebują, czyli cały czas, bo tu jest napływ kobiety z dziećmi, tak?
Tak. I tak, napływ jest i dlatego też potrzebujemy w ogóle więcej ludzi do tego, żeby ich, tak, wolontariuszy albo rząd.
Mhm. Wolontariuszy, rozumiem. Za mało was jest. Albo rząd, a rząd tylko przyjechał, się polansował i pojechał.
Polansował się i pojechał, tak, ale nie. Od wczoraj policja nam pomaga ładować ludzi do autobusów, a
Mhm. A wcześniej nie było policji?
oni tylko patrolowali, chodzili sobie, tak, a potem powiedział, panowie, jak już tak stoicie, no to możecie pomóc, no.
Aha. To może chociaż zróbcie coś, tak. No.
A bonjour!
Vous allez bien?
Oui.
Dobra, to dziękuję bardzo.
Alors?
To nie będę przeszkadzać, pomagajcie.
Dziękuję.
Przepraszam, przepraszam. Mówicie po polsku? Albo po angielsku? English?
Ukraiński.
O, to nie, <laughs> to nie. Dziękuję.
Faktycznie policja nam potwierdziła, że dopiero drugi dzień tutaj są. Może chodziło im o to, że dopiero drugi dzień działają, ale faktycznie tutaj dziewczyna nam potwierdziła, że do tej pory tylko patrolowali. A rząd tak jakby się nie udziela w tym temacie. Zaprasza wszystkich oficjalnie, ogólnie. Zaprasza wszystkich oficjalnie i ogólnie, a nie przyczynia się do tego, żeby jakoś pomagać. Nie widzę tutaj, żeby były jakieś rządowe pomoce. Jest jedynie policja, tak? A reszta, wszystko te ubrania, te rzeczy to są oddane przez innych ludzi. Czekaj, Mati. Próbujemy udzielić pomocy jak najlepszej, ale jakby nie patrzeć, nasz rząd o nas nie zadbał. Po prostu boję się, że my ich zapraszamy do wspólnego biedowania.